Oprócz aut cały czas była gdzieś we mnie zajawka na motocykle. No i takim sposobem skłoniłem się do zakupu Yamaszki Y Z F R sto dwadzieścia pięć, najmniejsza R K. Już trochę tam jeździłem jakimś skuterem, ale no to tam nie, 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 nie mówimy wcale o tym. Jakieś tam kilka razy już na motorze siedziałem. No i padło wybór na taką ereczkę. Myślę, że bardzo dobry wybór. Już trochę nią pojeździłem i tak, żeby na początek yy, nauczyć się tej pozycji, yy, tej jazdy, no to jest idealna taka sto dwadzieścia pięć. Naprawdę mi się podoba ten, ten jej wygląd, taki troszkę, troszkę zadziarny, taki sportowy. Tak wygląda naprawdę poważnie. Już sobie troszkę nią pojeździłem. Znaczy, no tam z pięćset kilometrów. Yy, więc te już jakoś tam w miarę, w miarę jadę. Na pewno jeszcze idealnie tam nie, nie zmieniam tych biegów i jakichś tam zachowań yy, dobrych jeszcze nie mam na motorze, ale już coraz lepiej. Przejdźmy może do samego motocykla. Taki czarny na złotej feldze. Tam ma dwadzieścia cztery tysiące przebiegu. Sobie zobaczmy. No, dwadzieścia cztery tysiące przebiegu. Ale już jest po remoncie, sprowadzony z Niemiec. I już jest po remoncie, bo był zatarty silnik. Ja już go kupiłem. Osoba, która sprowadzała, zrobiła mu remont. Także na, na razie i tak się uczę, więc jakoś tam agresywnie nie muszę nim jeździć. Więc sobie powoli go tam docieram i przy okazji się trochę uczę na tym jeździć. I jest, no jak na te sto dwadzieścia pięć naprawdę, ja wiem, że ona dopiero tak jak się tam zaczyna te czerwone pole, to z tego co czytałem, słyszałem, to, to ona dopiero tam robi się agresywna. No ale jeszcze sobie ją tam docieram. Już zmieniłem olej, jakieś tam filmiki pewnie z, z dubania przy tym motorku się pojawią. No bo bez tego się nie, nie obejdzie u mnie, żeby coś tam pomajsterkować przy niej. Tak to no, ma troszkę jakichś tam takich zadrapań i tak dalej. Tutaj jest ta stopka trochę taka była wykrzywiona. Eee, I też chyba była lakierowana cała, bo yy, no widać w niektórych miejscach, że ona nie była oryginalnie czarna, ale teraz taka jest matowa, można powiedzieć. Może sobie ją kiedyś prze, przelakieruję. Tutaj taki karbonik naklejony, ale też tak nie najlepiej, nie, starannie. E, tutaj już tam jakiś uchwycik, ale to będzie osobny filmik, już nagrałem. E, mówię, najpierw może coś trzeba by było powiedzieć o nim. Ale dostałem razem już z motorkiem sportowy wydeszek, naprawdę fajnie chodzi. Z D B Killerkiem. Zdejmowałem go, <laughs> jest, jest, jest różnica z D B Killerem a bez. Jest trochę głośniej. Oponki Michelin, jeszcze też zdrówka, zdrowe. Tak zauważyłem, że no muszą się trochę dogrzać, żeby, żeby coś tam sobie zacząć wchodzić w jakieś zakręty fajniej, bo tak na takiej zimnej albo no mokro to wiadomo, że w ogóle nie ma szans zachować równowagi. Dostałem też krótkie mocowanie tablicy, ale tak średnio jestem do niego przekonany, bo tam bym musiał dużo, te kierunkowskazy coś, coś tak by mi nie pasowały, żeby tam przełożyć, troszkę by to źle wyglądało. No jeszcze zobaczymy. A tak to naprawdę ładnie wygląda. Tutaj ta czacha taka przyciemniona. Fajnie. Łańcuch już trochę taki wymęczony. Eee, ale jeszcze ten sezon polatam na nim. Zmienię sobie go na drugi sezon. Może bym musiał go trochę podciągnąć. Biegi się bardzo fajnie zmienia. Sześć biegów, no to jest, wydaje mi się, że dość sporo. Mm, czuć, czuć tutaj wszędzie taki, taki sportowy charakter tego motocykla. No jakoś tam bardzo się do, o, o nim yy, względem technicznym i, i, i zachowania dobrze mogę nie wypowiedzieć, bo nie siedzę yy, w temacie, dopiero coś tam yy, mam zamiar poznawać bardziej ten świat i tak właśnie od tego zaczynam, od takiego motorka. Ale jeździ się naprawdę przyjemnie. <clears throat> Do tych, no mimo że tam nie wchodzę na, na zakres czerwonego pola na obrotomierzu, bo jeszcze na dotarciu, ale do tych prędkości takich użytkowych osiemdziesiąt kilometrów na godzinę powiedzmy, siedemdziesiąt, no to jest moment i jest przyspieszone, nawet nie muszę jakoś tam kręcić do odciny.
Hamulce takie, no jeszcze w miarę są. Może odpalimy. Te zegary też takie bardzo mnie przekonują. <laughs> Teścik zegara. One fajnie, jak jest ciemniej, to też tak fajnie się podświetla tam na czerwono. Bardzo mi się podoba. No i ten wydeszek jednak tak no nie zdradza za bardzo tej pojemności, co mi się podoba. Yy, nie wiem, nie, znaczy ja już wiem, jak to jest na nagraniu, że on tam za bardzo to go nie będzie przyjemnie słychać, bardziej jak jakąś kosiarkę. Yy, może nagram coś osobnego, jak chodzi ten wydeszek. Yy, z D B Killerem, bez D B Killera. No i fajne jest też, że sobie on strzela z wydechu. Tak, no, no robi furorę, naprawdę. Nie mogę powiedzieć. No jeszcze tam jakieś kilka mankamentów. Tutaj ta lampa też w środku, taka ten odbłyśnik trochę wyjarany. Eee, te tutaj śruby widzę, że nie są oryginalne. Zgasimy sobie go. Na pewno fajnie byłoby nagrać yy, jazdę, jak sobie jadę na nim i coś tam opowiadam. Byście widzieli, jak się zbiera i tak dalej. Ale nie mam, yy, nie mam kamerki do kasku. Yy, żadnego mocowania, ani nic. No może coś tam pomyślimy, jakbyście chcieli, żeby coś wam nagrać więcej. No więc to taki mój opis yy, względem osoby yy, gdzieś tam mniej wiedzącej o motocyklach, jak to, jak to wygląda. Z osoby takiego laika, powiedzmy.